Nie, nie bardzo wiem, jak, jak to wszystko wyrazić, żeby się trzymało kupy. Bo z tego, co ja pamiętam, to wychodzi, że ja się urodziłem tuż po początku świata. Jak tylko Pan Bóg stworzył, proszę ciebie, całe to <laughs> ustrojstwo, to ja się pojawiłem, bo dookoła były tylko krzaki, pokrzywy, krowie placki, psy, koty. Proszę ciebie. Nie było żadnych urządzeń, nie było elektryczności. Więc pamiętam jako dziecko na golasa, bo jest w życiu człowieka taki okres, kiedy się obnażasz. Moja siostra dokładnie urodziła się rok po mnie. I my oboje ganialiśmy tak na golasa, po pokrzywach. No. To nie był czas genitalny, to był czas analny. Natomiast kwestia fujarki to żadna, żadna. To, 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 to nie ten czas. To nie ten czas. Przód nie, nie, nie interesował. Tył, owszem, tak. Pamiętam taką sąsiadkę, proszę ciebie, Władzia Lewandowska. No co najmniej piętnaście lat starsza ode mnie, przedwojenna. No, wtedy to była młoda dziewczyna. Pamiętam, że wypinałem na nią goły tyłek. Dupę pokazywałem po prostu. A ona mi, oj, nieładnie, nieładnie. No i uśmiechała się do mnie Władzia. No, ja miałem trzy lata, cztery, góra. Więc latałem na golasa po podwórzu i nagle pojawił się ciągnik. To koniec lat czterdziestych albo wczesne lata, bardzo wczesne lata pięćdziesiąte. I jak ja się wtedy, kurwa, przestraszyłem. I wpadłem w pokrzywy, proszę cię, poparzony cały w bąblach. No, obesrałem się wtedy chyba. No. Moja matka była raczej osobą wstydliwą, zakrywającą się, mm, skromną e, i mm, na stare lata została bigotką.